Ciągnij laptopa. Ciągnij laptopa.
Rewelacyjny rajd, piękne odcinki, bawiłem się wyśmienicie. Pierwszą pętlę pojechałem tak zapoznawczo, na drugiej pętli postanowiłem zaatakować, o, wszystkie odcinki z pętli wygrałem. Na ostatnią pętlę plan był taki sam, sukcesywnie powiększać swoją przewagę. Prawie się udało, ponieważ na przedostatnim odcinku uleg, ule, awarii uległ układ hamulcowy i jechałem połowę odcinka bez hamulców. Mimo to udało się wygrać odcinek, ale ostatni odcinek to jazda już totalnie bez hamulca i straciłem całą swoją przewagę wypracowaną przez cały dzień. Także no niestety tak bywa w motorsporcie, ale mimo to bawiłem się doskonale, zebrałem sporo doświadczenia, jestem zadowolony.
Okej, powiedz jeszcze, czy zobaczymy cię na Barbórce Warszawskiej.
Tak, na pewno będę na Barbórce Warszawskiej, będę się starał zakwalifikować na karową i pojechać bardzo, bardzo szybko i zarazem efektownie dla kibiców.
Drahan, Mitsubishi Lancer Evo dziewięć.